W kwestii konsultacji online śledzimy bardzo rynek zagraniczny. W Stanach Zjednoczonych jest to bardzo popularna już metoda, finansowana przez wszystkie towarzystwa ubezpieczeniowe. Niektóre z portali online chwalą się liczbą miliona pacjentów i kilku tysięcy terapeutów. W Europie od kilku lat również jest to popularna metoda. W Holandii jest to włączone w państwowy system opieki zdrowotnej. W Polsce do pewnego czasu pomoc online była traktowana bardzo tak ortodoksyjnie przez środowisko psychologów. Natomiast pandemia, koronawirus spowodował, że wszyscy jakby byli zmuszeni do spróbowania tej formy, nawet ci przeciwnicy. I z tego, co rozmawiamy ze środowiskiem, są bardzo pozytywne zwroty. Ta praca jakoś wygląda inaczej i wielu terapeutów zdecydowało się włączyć to do swoich usług, wielu terapeutów, którzy byli wcześniej przeciwni. WeTalk jest portalem pomocy psychologicznej, portalem, który opiera się na wymianie tekstowej z terapeutą, która ma miejsce codziennie. Jest ona asynchroniczna, czyli to nie jest czat na żywo, natomiast mamy gwarancję otrzymania odpowiedzi od specjalisty codziennie. A my możemy pisać o każdej porze, rano przy śniadaniu, w metrze, skądkolwiek. Jest to, tak, jest to bardzo wygodna forma pomocy. Natomiast to, co wyróżnia też portal WeTalk, jest to, że od pierwszego momentu, od takiego zalogowania, które jest darmowe, mamy kontakt z żywym człowiekiem. Właśnie to jest konsultant, który ma wykształcenie psychologiczne i on po rozmowie, czasem ta rozmowa trwa godzinę, a czasem kilka, może dopasować indywidualnie trzech terapeutów, to nie tylko terapeutów, ale specjalistów do potrzeb klienta.
Konsultacje w tekstowej pomocy psychologicznej dotyczą całego wachlarza problemów. Są to z jednej strony czysto konsultacyjne porady. Ludzie piszą do nas czasami po to, żeby się zorientować, jak mogą pomóc bliskiej osobie, albo jak wygląda, czy jak skomentuje ich sprawę, ich problem specjalista, do którego się zwracają. Ale mamy też takie sytuacje, w których chodzi o jakieś kwestie rodzinne. Bardzo dużo porad to są porady czy konsultacje, które mają charakter wsparcia osób, które są w jakimś kryzysie w relacji, które są w żałobie, które potrzebują wsparcia dlatego, że właśnie rozstały się z kimś bliskim, ale także takie typowo psychologiczna, ta, taka typowo psychologiczna praca związana z depresją, zaburzeniami lękowymi czy innymi chorobami. Mamy dostęp do badań zachodnich czy ze Stanów Zjednoczonych i wiemy, że za granicą ta forma pomocy przynosi satysfakcję, taką wyraźną satysfakcję około dziewięćdziesięciu procent klientów, którzy skorzystali z tekstowej pomocy czy tekstowej terapii.